Siema, tutaj Milo, witam was w kolejnym odcinku. W tym odcinku będę robić challenge z pompkami, ale na początku wpadajcie na mojego Instagrama Milo Mazur dwa tysiące sześć, tutaj wam się wyświetla. A dzisiaj, co będzie w tym odcinku? Na początek będzie challenge minuty, gdzie w minutę będę musiał zrobić jak najwięcej pompek. Ostatnio na moim Instagramie prowadziłem challenge, że przez tydzień codziennie muszę robić sto pompek i zrobiłem, około zrobiłem tysiąc pompek w tygodniu. I co? Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Jest stoper i muszę zrobić jak najwięcej pompek w minutę. Zobaczymy, ile będzie. Uwaga, minutę nastawiam i zobaczymy, ile zrobię pompek. Dobra. Czas. Start. No. Dobra, trzydzieści sekund. O, ale łapy bolą. Dobra. czterdzieści pięć sekund. Teraz ostatni. Ach. Dobra. Minęła minuta. Nie liczyłem, ile zrobiłem pompek.
trzydzieści jeden, ta, ta ostatnia nie jest pełna.
No, to trzydzieści.
trzydzieści jeden.
A, bo dobra, czyli trzydzieści dwa powinno być.
Byłoby, ale nie pełna.
Ale, no, czyli to jest dobrze, trzydzieści jeden. No, więc zrobiłem trzydzieści jeden pompek, tak naprawdę bez rozgrzewki. Wydaje mi się, że mógłbym zrobić lepiej. W sumie niepotrzebnie robiłem te dwadzieścia na początek, bo to mi zabrało trochę siły. No ale cóż, no więc w minutę trzydzieści pompek, trzydzieści jeden, ale te dwadzieścia pompek zrobiłem niepotrzebnie na początek. Napiszcie mi w komentarzu, bo dużo osób się mnie pyta o to, jakie ćwiczenia wykonuję na brzuch. I ćwiczenia wykonuję na brzuch tak naprawdę samym ciężarem ciała, więc dajcie mi znać, czy chcecie to zobaczyć. Jeśli zobaczę, że chcecie, to nagram właśnie tutaj wam ten odcinek na tej hali. Dużo czytałem i oglądałem o tym, jak wykonywać poprawnie pompki, bo dla mnie właśnie poprawne wykonywanie ćwiczenia jest kluczowe. I teraz tak, ustawiam sobie tak ręce. Tutaj łokciem, jeśli jest pompka, powinno, by, powinno być czterdzieści pięć stopni. Czyli nie tak blisko, nie tak, Tylko tak. A już nigdy nie róbcie w ten sposób pompki. Czyli ręce nigdy nie róbcie tak. Jezu, ja nawet nie wiem, jak, jak to można zrobić pompkę. Ach, nie, serio. Uważajcie, bo można się bardzo nabawić kontuzji. I jeszcze raz, tak jak mówię, tak naprawdę nie jestem do końca pewien, czy są poprawne, chociaż... Eh, no. Mam pewność, ale wiecie, no to nie jest tak, że do końca trzeba, <laughs> zawsze jest pewność. Nieważne, co ja gadam. Więc patrzcie. Ja też mi się wydaje, czytałem, że trzeba mieć łopatki złączone. I zobaczymy, bo ja tak naprawdę sam nie wiem, kiedy mam złączone, a kiedy nie. Wydaje mi się, że teraz będę miał złączone. Proszę.
Nie widać w koszulce.
Czekaj, to zdejmę koszulkę, dobra?
No.
Teraz będzie trzysta sześćdziesiąt mojego ciała i porównam sobie zmiany i progres po tej zimie. Dobra, dawaj, trzysta sześćdziesiąt. Dawaj szybciej. Więc tak. Zobaczymy, co będzie po zimie i co, jeśli chcecie zobaczyć mój progres i co, co robię, to wpadajcie na mojego Instagrama. Jeszcze raz mówię, Milo Mazur dwa tysiące sześć. Dzięki za follow. Jest jeszcze rodzaj pompek, czyli diamentowe. Pewnie jest ich więcej, ale takie, które znam. Diamentowa, czyli tak. I spójrzcie. Tutaj działa nam ten mięsień, czyli triceps. Ja spróbuję napiąć z całej siły, jak umiem. O, czekajcie chwilę, tak się chyba pozuje. No, w każdym razie jest na triceps. I tak, to są pompki diamentowe, czyli one działają właśnie tutaj na triceps, o to. Tutaj. A te pompki, które robię, one działają na biceps i na klatkę piersiową. Więc jeśli chcecie sobie zrobić klatę lub biceps, to właśnie róbcie pompki. I zapraszam też na mojego Instagrama, bo na moim Instagramie będzie jeszcze więcej takich challenge. Uwaga, dobra, jolo. Nie no, boję się. Dobra, jolo, raz się żyje. Nic coś mi się stanie. Czekaj, dobra. O! No, więc jak widzicie, takie skille. Jeszcze jakby ktoś pytał, to nie piszcie, że to jakby nie jest potwierdzone info, bo to przeczytacie po prostu wszędzie i to jest potwierdzone, wszystko to, co mówiłem w tym vlogu, jest potwierdzone. Więc jakby wiem, co ja mówię. I teraz tak. Yy, jeśli chcecie robić ćwiczenie na triceps, to robicie pompki w ten sposób, czyli pompka i bardziej do przodu.
Bardziej do przodu tutaj. Wtedy wam działa triceps. Jeśli chcecie robić na klatkę, to jakby nie wypchacie tutaj tak bardzo, tylko widzicie. Bliżej. Nie tutaj, tylko tutaj. I to wam działa na klatę. To na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeśli chcecie więcej, dajcie łapeczkę w górę i wpadajcie na mojego TikToka, bo tam też będą takie wyzwania. Trzymajcie się i miłego weekendu, wieczoru, dnia i szkoły. Siema.